Witam ponownie, tu znowu Jokeys, a to jest mój drugi odcinek na YouTubie. Będą małe zapowiedzi oraz informacje. A więc zaczynajmy. Po pierwsze chciałbym, znaczy mam zamiar zrobić survival serię, wiecie. Bo od dawna się to, to przygotowuję, tylko muszę mieć jakiś pomysł, bo byłbym wdzięczny, gdybyście napisali w komentarzach jakieś propozycje, wiecie, o co chodzi. I kolejne, coś muszę zrobić z Bandicamem, którego oczywiście używam, mam darmową wersję, tą demową. Myślę, i ona nagrywa dziesięć minut, więc to nie jest za bardzo dobrze, ale lepsze to niż nic. <clears throat> Po drugie, muszę jakoś sobie zwiększyć dźwięk w mikrofonie. Jeszcze nad tym popracuję, więc cierpliwości. A więc, drodzy widzowie, obecnie mała liczba, mam nadzieję, że się zwiększy. Szykuje się konkurs, który spróbuję zrealizować i coś więcej o nim powiedzieć oczywiście w kolejnym odcinku. <clears throat> Jeśli chodzi o tą mapkę Escape, którą nagrałem w poprzednim odcinku, to chciałem ją przejść z kolegą, jak już mówiłem. Tylko nie wiem, czy dobry pomysł, czy chcecie to w ogóle oglądać. Jak sobie dajemy radę z tym. Poza tym zrobiliśmy jeszcze kolejną mapkę Escape. Ona jest dobra, nie jest krótka, ale kto chce, możemy przesłać, ale nie jest jakaś super. Jak pisałem, mam małe problemy nadal przy nagrywaniu, że ta gra mi się tak tnie. Może dać mi to po prostu jakiś program, jakiś mod, coś w tym stylu, który zahamuje, bo próbowałem nagrać z kumplem, to tak chciało, że po prostu nie dało rady. Muszę jeszcze popracować nad tymi rzeczami. Na pewno będą jakieś nowe odcinki, o to się nie martwcie. W najbliższym czasie. Oczywiście muszę mieć jeszcze czas. Wenę, <laughs> wiecie. No na pewno będzie coś, no to się nie martwcie. Naprawdę. Widzowie, zawiodę was. Tak więc no to na razie tyle. Dla was mówił Jokeys. Do zobaczenia na YouTubie. Cześć.